Czterdziestego piątego roku wrócił do Polski, gdzie podjął ponownie działalność konspiracyjną. W czerwcu czterdziestego szóstego roku Pilecki dowiedział się, że otrzymał rozkaz opuszczenia kraju. Jednak nie opuścił Polski. Podjął tę decyzję, gdyż nie miał zastępcy, któremu mógłby przekazać swoje obowiązki. Aresztowany na początku maja czterdziestego siódmego roku, w areszcie był torturowany przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. W trakcie ostatniego, jak się później okazało, widzenia z żoną, Pilecki wyznał jej w tym kontekście: Oświęcim to była igraszka. Cześć i chwała bohaterom!
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
trzeciego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku przed Rejonowym Sądem Wojskowym w Warszawie rozpoczął się proces tak zwany.